Drodzy łowcy darmowych ofert, witajcie na kanale Gamers Republic, miejscu dla graczy bez kasy i nie tylko. W dzisiejszym materiale z serii Cebulka Deal podpowiemy Wam, jak za darmo zgarnąć gry o wartości 566 zł na PC-ta, 84 zł na PlayStation 4 i 70 zł na Xboxa. Linki i źródła do informacji podanych w materiale wrzucamy w opisie pod filmem. Na początek ciekawa propozycja z Epic Games, na którym od czwartku 17 września do czwartku 24 września możecie odebrać trzy fajne, darmowe gry. Pierwszą z nich jest Watch Dogs 2, który nie tak dawno był rozdawany przez Ubisoft. Bardzo wysoko oceniana gra o hakerach w otwartym świecie działających na terenie San Francisco. Jeżeli zagapiliście się i nie załapaliście na bezpłatną wersję na Uplay, to koniecznie musicie przypisać ją do swojej biblioteki na Epic Games. Drugi duży tytuł rozdawany w Epic Games za darmo to Football Manager 2020. Bestsellerowy menadżer piłkarski, który pozwoli nam zarówno odnosić kolejne sukcesy jako Real czy Barcelona, jak również zbudować piłkarską potęgę na polskim podwórku. Jeżeli marzyliście o karierze trenera prowadzącego zespół piłkarski, to chyba nie ma lepszej gry do wprowadzenia Was w ten temat. Trzeci tytuł dostępny za darmo w Epic Games to Stick It To The Man. Platformowa gra przygodowa, w której nasz bohater dysponuje umiejętnościami czytania w myślach i manipulowania rzeczywistością za pomocą szalonych naklejek. Gra posiada unikalną oprawę graficzną, która sprawia, że papierowy świat wygląda bardzo ciekawie. Dla fanów platformówek jest to propozycja obowiązkowa. Z tych trzech gier rozdawanych w Epic Games tylko Watch Dogs 2 i Football Manager 2020 posiadają polskie napisy. Niestety Stick It To The Man nie posiada polskiej wersji językowej ani dźwiękowej, ani napisów. Kolejna bezpłatna gra to pierwsze dzieło twórców Maxa Payne'a. Z okazji 25-lecia swojego istnienia studio Remedy postanowiło rozdać Death Rally Classic za darmo. Gra na platformie Steam będzie bezpłatna na zawsze. Death Rally to nietypowe wyścigi samochodowe dostępne na PC-ta. Nasz pojazd oglądamy w nich z góry niczym w pierwszym GTA, ścigamy się po dość krótkich i zamkniętych torach, a naszych przeciwników możemy taranować, podkładać im miny, faszerować ołowiem i wiele, wiele więcej. Po każdym wyścigu zgarniamy kasę, za którą naprawiamy i ulepszamy nasz pojazd lub nabywamy kolejne samochody. Mimo wielu lat na karku gra nadal wywołuje uśmiech na twarzy. Ostatnią grą, która będzie za darmo jest, tutaj proszę werble, Rocket League to genialne połączenie piłki nożnej ze zdalnie sterowanymi samochodami zwojowało cały świat, budując gigantyczną społeczność na wszystkich platformach. Jeżeli planowaliście jej zakup, to wstrzymajcie się, bo od środy 23 września gra przechodzi na darmowy model. Będzie ona dostępna w naszym głównym bohaterze większości filmów z cyklu CebulkaDeal, Epic Games. Mało tego, jeżeli między 23 września a 23 października dodacie ją do swojej biblioteki, to otrzymacie dodatkowo kupon o wartości $10 na zakupy o wartości przynajmniej $15. Jak tu nie kochać Epic Games? Rocket League przechodzi na darmowy model także na pozostałych platformach, więc również gracze PS4, Xboxów One czy Nintendo Switch będą mogli dodać ją do swoich kont, ale konkretna data przejścia na ten model jeszcze nie została zapowiedziana. Możemy się spodziewać, że nastąpi to niedługo po debiucie bezpłatnej wersji na Epic Games. Dzięki za oglądanie kolejnego filmu z cyklu CebulkaDeal. Jak zawsze do Waszej dyspozycji pozostawiamy komentarze. Zachęcamy do ocenienia filmu, a jeśli nie chcecie przegapić kolejnych naszych materiałów, to również zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek. Linki do wszystkich ofert oraz źródła informacji znajdziecie w opisie pod filmem. Do usłyszenia w kolejnych cebulkowych ofertach.